O kurde. A ty, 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 ty. Kurde, już nie umiem z nimi walczyć. Aaaa! Ktoś ty jest. Wilkołaku. O kurde. Ła! Siemaneczko ludziska, ja jestem Blade, a to kolejny odcinek Minecraft Survive or Die. W międzyczasie pomiędzy odcinkami troszkę sobie nazbierałem surowców, troszkę sobie porobiłem parę rzeczy. I co? Mam w tym momencie Diamond Meter. Jest to rzecz, która będzie znajdowała diamenty, jeżeli będę blisko nich właśnie kopiąc w cave'ach. Zbierałem troszkę diamentów, mam parę rzeczy, troszkę jedzonka i pasuje sobie teraz znaleźć właśnie miejsce, gdzie zamieszkamy. Zrobię sobie złoty hełm właśnie, żeby nie chodzić z pochodnią w ręce. Złoty hełm świeci wokoło, jeżeli kurczę właśnie jest noc. Zrobię sobie złoty miecz, który jest potrzebny do rozwalania wilkołaków. Dobra, koniec tego pitolenia. Pasuje gdzieś uderzyć. Płyniemy sobie wodą. Tam chyba widzę jakieś, albo to jest drzewo, albo Battle Tower, nie wiem. Ale na Battle Tower jestem jeszcze za słabiuśki. Można sobie zrobić właśnie z tych diamentów użytek, czyli zrobić sobie zbroję jakąś, cokolwiek. Hełm złoty raczej zostawię póki co. Będzie mi oświetlał drogę. Zjemy sobie pieczonego kurczaczka. Jeszcze jednego. No, teraz można iść dalej. I co? I trzeba sobie zrobić diamentowy miecz, myślę, bo z tym żelaznym wiecznie nie będę chodził. I poszukać ogólnie jeszcze jakby pasowało troszkę złota, bo chciałem zrobić sobie cloud bootsy, czyli buty, które będę mógł wysoko skakać i spadając z wysokości nic sobie złego nie zrobię. I pasuje też znaleźć jeszcze owce, bo mam zapisaną grę daleko tam w wiosce villagersów, gdzie mam położone łóżko. Dobra, spróbujemy zawalczyć z jakimiś potworkami. Widzę tam jakiegoś szkieleta. Odkryłem Achievement Get! Nowa terrain odkryte. O kurde. A ty, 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 ty. Kurde, już nie umiem z nimi walczyć. Aaaa! Ktoś ty jest. Wilkołaku. O kurde. Ła! Kripsko.
Dobra, ty to nie przeżyjesz. Ostatni raz i zginiesz. Wow, goddammit, ile tu potworów. Nie, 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 idę dalej. Nie będę tu z nimi walczył. Boże. Zrobiłem pewnie jakiś dziesięcio-piętnastominutowy odcinek i kurczę, koniec na dzisiaj. Dobrze, wstaje ranek. Słoneczko. Bo normalnie masakra. Dobra. Płyńmy więc w stronę słońca. Przydały się flipery, czyli takie właśnie do pływania, wiecie, o co chodzi. Jak nurkowie mają te takie płetwy. Jezu, jak ten złoty miecz szybko się kończy. Jeszcze nie wiem, czy nawet zdążę go rozwalić. No, zdążyłem. I tyle. Po gościu, ale złoty miecz też już za, za dużo nie wytrzyma. Chcę sobie zrobić enchanting table i taki złoty miecz na przykład dać, żeby był niezniszczalny. To by było dobre. Tu jest fajna, kurczę, w sumie. Wokoło okolica. Ale nie. Tu jeszcze chyba nie będę się osiedlał. No proszę, jest ranek i koleżkowie szkielety się palą. Ale jeszcze leci, żeby w pierdziel dostać. Okej. Big cat, ale taki na obrazku troszkę mały. Gdzie? No nie ma gdzie się osiedlić, cholera, no. Może by tak tu? O, jest owca. Zrobię sobie drugie łóżko. Co to za lagi? Jest. Posiu. No, są cave'y. Dobre miejsce. Na pierwszy domek. Miś panda. Czy tu żadnej równiny nie ma? Nie chce mi się tego wszystkiego prostować. Ja jestem już zbyt głodny, Żeby kurczę mógł biegać, super. O, tam jakiś śnieżny biom jest. Może będzie fajny. Icy Hills. Tu nie bardzo znajdę jakiekolwiek drewno. Dobra, lecę dalej szukać. Bam, bam, bam. I tylko woda, i tylko woda. O, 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 tam jakieś cave'y widzę. <laughs> Troszkę się gra skraszowała i widzę tam jakąś Atlantydę. Dopłynę do niej. Potem się tam wkradniemy. Tak. Bujaka. Hejka. O, książki się przydadzą. Hmm. Nie tak. Mam za mało skór. No to mogę wywalić. Coś by to, to mi niepotrzebne. To, to niepotrzebne, to niepotrzebne. A książki się przydadzą. A hard. Papier to tak niekoniecznie. Co to jest ten hard? Hard piece. Jakieś wielkie gówno widzę. Dobra. Spływam dalej. O. Gdzieś jestem. Co tu się dzieje? O, proszę bardzo, proszę bardzo. Podwodna... Ojujujuju, enchanting table nie będę musiał sobie, kurde, blaszka enchantować. Repair. Zmora stawonogów. Świetnie. Co jeszcze mogę zrobić? Ostrość jeden. A, dobra i to. Zabiorę sobie to.
To mi się przyda. Nie muszę robić, tylko sobie zabiorę. Ha! Dziś. Jest! O! O, panie wilkołaku! Łóżko, mam łóżko, nie muszę robić łóżka. Świetnie! Y, to tu. E, to mi jest niepotrzebne, to tą samotykę tam. I łóżko mam schowane. Dobra, co tu jest? Książki pozabieramy, hard piece pozabieramy, tu nic nie ma, crafting, trapdoor. Tak robicie, dziady, żeby wam tu woda nie wpadła. Dobre. Książki, płomień jeden, książka zaklęta. To na kowadle chyba można robić. To weźmiemy to zamiast tego. Można tu spać? Tylko w nocy. Dobra, zobaczymy, co tu jest. Książki, hard piece, wydajność pięć. To może być dobre. Więc tak, zostawimy to. Wydajność. Zostawię ziemię. Wezmę to. Świetnie. Ale mam głodny, masakra. God damn it, what did it? What is it? Kurde, mój angielski. <gasps> Dało mi serce! Nie, kur... Nie, nie, no nie! Nie możesz tu być. Ty, ty cioto. Nic tu więcej nie ma. Aha, to tyle. Jakiś balon tam jest.
What the fuck, o co chodzi? <gasps> Statek piracki. Robi się coraz ciekawiej. Nie mam swojego domu, ale mogę zamieszkać na statku. Jak ja tam wyjdę? O, może w taki sposób. Hej. Tu nie ma nikogo i niczego. O, ale mogę sobie zrobić portal do Netheru. Portal do Netheru. Ktoś już zrobił to dla mnie świetnie. O, tutaj można wejść. Co wy tu macie? O kurde, żarcie. I żarcie. Świetnie. Tutaj w takim razie weźmiemy sobie yy, waypointa. Dom na statku. Tak, kolorek troszkę ciachniemy. O. No i wejdź. Great. Tam jakieś baloniki, do nich kiedyś pójdziemy. Cóż, dobra. Fajnie. Możemy kończyć odcinek, bo nie muszę budować domu, a już go mam. Nie, nie, zbudujemy jakiś inny domek, tylko znajdę odpowiedni biom. Proszę bardzo, tam widzę jakiś zamek w powietrzu. To się tam wybierzemy. Tylko zrobię sobie lepsze po prostu rzeczy. Na przykład diamentowe. Zrobię sobie buty. Buty może nie, bo buty będę dawał inne. To w takim razie spodnie.
Pyk. I armor. Pyk. Pyk. Weźmiemy za te drabinki. Drabinki to, a to wypieprzymy to. Mm, świetnie. Damy sobie armora. I tak. A póki nie zrobię sobie golden bootsów, to będę wyglądał właśnie w ten sposób, taki troszkę miszmasz. Dobra, super kochani. Ja Wam dziękuję za dzisiaj, za oglądanie tego odcinka Minecrafta i zapraszam do oglądania następnych odcinków, które niedługo się pojawią. Dobra. Łapeczki w górę, jak się podobało, subskrybujcie, komentujcie i zapraszam do następnego odcinka, już się powtarzam, więc kończę. Dobra, trzymajcie się. See ya!